Jestem pewna, że znasz ten problem. Zakładasz dwa naszyjniki i one w ogóle się nie układają. Jeden nachodzi na drugi, plączą się i generalnie nie można ich tak ułożyć, żeby całość wyglądała naprawdę dobrze. Dlatego ja mam dla Ciebie rozwiązanie tej sytuacji, sposób, który jest banalnie prosty i zawsze działa. Ściągamy oba naszyjniki, żeby swobodnie założyć naszyjnik, tak aby można było regulować ich długości, aby jeden nie nachodził na drugiego. Wystarczy, że połączymy zapięcie jednego z końcówką drugiego. I tym sposobem mamy jeden długi naszyjnik, który wystarczy, że założymy na dwa razy na szyję. Teraz zamkiem zapinamy drugi naszyjnik. O, i już mamy. Możemy swobodnie regulować długości, możemy zamieniać ułożenie naszyjników bardzo, bardzo swobodnie i przede wszystkim naszyjniki układają się zawsze ładnie, wszystko jest zawsze fajnie widoczne. Bardzo lubię to rozwiązanie, dlatego że ono daje bardzo dużo możliwości, jeżeli chodzi właśnie o regulację naszyjników, o długość naszyjników, o ich ułożenie, no i nic się nie plącze. Daj znać w komentarzu, czy znasz ten sposób, a jeżeli nie, to koniecznie wytestuj i daj znać, jak Twoje odczucia.